Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w poniedziałek w Growboxie i od razu przechodzimy do roślin. No więc standardowo zaczynamy od epipremnum, nowy listek. Wygląda tak, całkiem zacnie. Tutaj widzę też idzie kolejny. O, tutaj, więc fajnie, cieszę się bardzo. Jeżeli chodzi o tego filodendrona, to tak jak Wam wspominałam, ja go oczyściłam jeszcze raz, co prawda nie było tam czego umywać, no ale go umyłam. Po raz kolejny wymieniłam mu totalnie cały keramzyt, zasypałam go też węglem aktywnym przy podstawie, więc mówię, no może to też pomoże. Jak na razie pomogło, ale za to problem pojawił się w innych roślinach, do czego przejdziemy dalej. No w każdym razie, jak widzicie, on już w pleśni nie jest, nie będę go wyciągać, bo chcę to zrobić szybciutko. W każdym razie pleśni na nim już nie ma, nowe listki się tworzą, on rośnie, jest spoko, no ale wentylatora będziemy musieli poszukać i muszę się naprawdę za to konkretnie zabrać, na któryś się już zdecydować i go zamówić. Tutaj monsterka. Bardzo ładnie ona zaczyna wyglądać, no rośnie najszybciej z tych wszystkich takich, wiecie, tych maluszków. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. No natomiast tak się teraz prezentują trzykrotki. Widać ewidentnie, że to są chyba jednak dwie inne odmiany i nie ma co liczyć na to, że ta będzie tą. <laughs> No chociaż wiadomo, tą zawsze mogę pociąć, prawda? Nowy listek u aglaonemy, <clears throat> bo wiem, że kilka pań jest bardzo, bardzo, bardzo zainteresowanych tą aglaonemą, więc bardzo proszę. Widać, że idzie nowy listek. No tak, i co widać gołym okiem u Alpini, ten listek malutki nie będzie, będzie większy od poprzedniego, więc no... Ech, przystopuj roślinko, przystopuj, bo podobno rośniesz ogromna, więc wolniej. No i tak, tutaj mamy tego takiego dziwnego kikuta. O, proszę bardzo, tutaj ten dziwny kikut. Ten dziwny kikut już ma dwa liście, co prawda żaden nie jest wybarwiony, no ale tak jak już wspominałam, to jest na 100% dolna część od tej Dieffenbachii, więc no to na pewno musi być tym, <laughs> bo wątpię, żeby coś rosło innego. No więc będziemy czekać na wybarwienie. Ciekawe, kiedy ono się pokaże. No tak, i filo. Etap niezdecydowania wciąż trwa, bo tutaj mamy tą jedną rurkę zwiniętą, którą już mogliśmy widzieć wcześniej i tu jest już kolejna rurka. To jest ten, zaraz niech spojrzę. Tak, to jest ten listek najnowszy, który postanowił się jednak rozwinąć, no ale tutaj mamy dwie rureczki. No i Filo się będzie zastanawiał, którego pierwszego rozwinąć, tak więc tak, niezdecydowanie wciąż trwa. Dieffenbachię już widzieliśmy, ale pokażę ją jeszcze raz. Wygląda już ona całkiem bardziej okazale i bardziej już zaczyna przypominać roślinkę, a nie tylko, wiecie, tam dwa liście i nic więcej. U zroślichy też jest wszystko w porządku. Jak widzicie, ona już w całości prezentuje się tak. Troszeczkę słabo, że te listki, które się robią u mnie, są takie powtarzalne, bo jak widzicie, po prostu pół jest białe, pół coś tam jakieś takie zielone, można by było nawet stwierdzić trochę takie moro.
No w każdym razie, no trochę słabo, że jednak nie ma takiej różnorodności, tak jak na przykład ten. To też by było takie fajne. No ale nie ma co marudzić, wygląda on przynajmniej bardzo zacnie. Tu jest kolejny listek już taki bardzo, bardzo duży. Taki bardzo długi, długości w zasadzie mojej dłoni, więc tylko patrzeć, jak się on rozwinie. No natomiast jak widzicie, listki są ładne, nic tutaj nie ciemnieje, więc ona niczego nie odrzuca. <clears throat> Więc mogę powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolona. No i w końcu długo wyczekiwany liść u Mickey Mouse. Jak widzicie, chociaż ja w kamerze widzę to dziwnie, bo to takie ni to co, ni to żółte, ni to jakie. O, może teraz widać to lepiej w kamerze. Faktycznie jest nowy listek żółty i tak jak wspominałam Wam w filmiku z kiermaszu halloweenowego u Hopa, no to właśnie tak to bywa u tych roślin, że tak to jest, że na początku wariegacja jest żółta, po czym zmienia się ona w białą wariegację. Na tą chwilę tak wygląda ten listek, który się nam ostał. Już na nim przędziorka żadnego nie widzę, widzę, że on już nie wraca, więc raczej już leczyć nie będę jej musiała, przynajmniej na razie. No i tak się prezentuje ten nowy listek, no śliczny, no śliczny. No ale tutaj jeszcze leży ten stary listek, który jeszcze nie chce odejść, więc najwidoczniej trochę tam jeszcze soków w nim zostało, <laughs> żeby je roślinka sobie wyssała, więc poczekam. Trzeba pamiętać, że o tej roślinie myślimy jak o każdej alokazji, tak? Bo to jest alokazja, to nie jest kalokazja. Zresztą o kalokazji myślimy też tak samo jak o alokazji. Trzeba poczekać z takim listkiem, niech ona sobie wyssie i będzie mieć siłę po prostu. No na razie prezentuje się to tak. No ja jestem dumna z tego listka. Cieszę się bardzo, bo wiecie, no to jednak była droga roślinka. Nie fajnie by ją było stracić. No i dobra, zacznijmy może sobie tutaj. Tu jest ta epipremnum pinnatum veriegata i jak widzicie tutaj pędzik, tralala, więc miałam rację, żeby przełożyć je już z metody prysznicowej do po prostu kubeczków i tak dalej, prawda? I nalać na dno wody. Na dno jest woda z nawozem, ale jak widzicie to nie jest osad, tylko pleśń, więc wentylatora szukam na szybko. Będę się musiała naprawdę zmobilizować, wybrać któryś i go zakupić, i go tutaj zamontować, bo to nie jest osad, to jest pleśń, jest kiepsko. Znaczy wiecie, to nie wpływa za bardzo na roślinę, jako na roślinę, bo ta pleśń jest po prostu... No, ta pleśń nie zaatakuje rośliny, to jest po prostu na keramzycie, ale ja nie chcę, żeby to było, bo to wskazuje na złe warunki, a ja nie chcę mieć tu złych warunków, więc muszę na szybko zakupić wentylator. Znaczy wiecie, nie kupię badziewia, tylko muszę się w końcu zdecydować, który. No i tak, tutaj jest sytuacja troszeczkę gorzej wyglądająca, to jest to samo co... Aha, <laughs> to jest to samo co tu, tylko tu po prostu wygląda to troszeczkę gorzej, ale wszystko jest tutaj jak na najlepszej drodze, bo tutaj tych korzonków, jak widzicie, na dnie jest coraz więcej. Jest coraz więcej. Tak wiem, muszę dolać wody.
Zaraz to uczynię. Byłam tutaj ostatnio w sobotę i wody jeszcze było. Teraz jej troszeczkę tam zostało na dnie, więc też nie jest najgorzej. Natomiast zauważyłam, zaraz doleję. No i tak, tutaj ten listek u tej orchidei, ten na samym dole, no kaput, totalny kaput. Będę go musiała się w ogóle pozbyć, bo on zaczyna brzydko wyglądać, więc nie chcę, żeby tutaj dłużej był, więc go po prostu albo utnę, albo po prostu oderwę, zobaczę, jak będzie lepiej. Natomiast ten nowy listek, ten zakupowy nowy listek, bo to jeszcze nie jest nasz przyrost, wygląda w ten sposób. Troszeczkę tak nieśmiało, <laughs> nieśmiało i powolnie się ta orchidea rozwija, no ale mi się też nigdzie nie śpieszy, więc ja poczekam. W ręku trzymam monsterę, w zasadzie to filodendrona, który jest monsterą. No i jak widzicie, jego przestawienie również przyniosło fajny skutek, bo korzonki są coraz większe, jest ich coraz też więcej, bo jeszcze gdzieś coś tu drugi widziałam. Dobra, nie będę marnować czasu, nie będę tego szukać, ale zrobił się jeszcze jeden kolejny listek, korzonek. Natomiast listek prezentuje się tak, nie ma na nim żadnych szkodników, nic tu się nie dzieje, wygląda bardzo ładnie, jest taki, wiecie, jędrniutki, ładniutki. No natomiast żadnego pędziku to ja tutaj jeszcze nie widzę. No najważniejsze jest to, że zrobił ładne korzenie, no i to jest właśnie podstawą, prawda, więc jest spoko. No i roślina, która najbardziej mnie martwi, to jest ta zroślicha Regina Red. Tutaj z tym kikutkiem nie wydarzyło się nic, on nie jest ani mniejszy, ani większy, nic tu się dosłownie nie dzieje. Korzeni też żadnych nie widzę. No nie wiem, może pogrzebię jej dzisiaj w niej, wyjmę ją i zobaczę, czy tam się w ogóle coś dzieje. No wygląda ona najsłabiej, liczyłam na efekt wow, no ale jednak widzę, że bez problemów się nie obejdzie. No tutaj to wygląda tragicznie. Wydaje mi się, że hop popełnił błąd przy cięciu, ale jakby nie mam do nich pretensji, no wiecie, no to się zdarza, tak? To jest błąd, który mógł popełnić każdy, jakby no trudno, tak? Nie mam do nich pretensji. Co prawda mogłam to jeszcze sama pociąć i troszeczkę zmienić, wiecie, przerobić to po prostu jakby na dwa kawałki. No natomiast nie zrobiłam tego, bo myślałam, że jest ok, więc jakby też popełniłam błąd, tak więc no cóż, trudno, poczekamy. I ostatnia roślinka to jest to epipremnum właśnie w kieliszku. O. <laughs> I tu się dzieje bardzo fajnie już, bo każda z tych odnóżek zrobiła już swój korzonek. Przepraszam za ufafluniony kieliszek, no ale to jest po prostu osad z wody. W sensie, wiecie, to nie jest po tej roślince osad, to jest osad, który po prostu jest w tym kieliszku, bo ja go wiecznie do czegoś używam. I jakby nie mam nawet za bardzo chwili, żeby go wymoczyć w kwasku cytrynowym. No dobra.
W każdym razie tutaj korzonki, jak widzicie, ładniutkie, bialutkie i z tej strony, i tutaj, i każdy z tych dwóch części już zrobił swoje korzonki, więc przestawienie akurat tego epipremnum do kieliszka z wodą było no wygrywem totalnym, bo myślę, że gdybym dalej ją trzymała w metodzie prysznicowej, to nic by z tego nie było, a tak już mamy korzonki. No i tak to wygląda w całej okazałości. Wydaje mi się, że już wszystkie roślinki widać w kadrze. Ten tydzień nazwałabym udanym tygodniem. Wszystkie roślinki bardzo ładnie rosną, co możecie sami obserwować. W zasadzie każda roślinka, poza oczywiście tymi takimi, co były w metodzie prysznicowej, no to rosną ładnie, pojawiają się nowe listki i to nie są brzydkie listki, żadnych starszych listków praktycznie nie tracimy. No jedynie co, no to martwi mnie właśnie ten problem z wentylacją i pojawiające się właśnie takie te pleśnie, wiecie, i to nawet nie chodzi mi o to, że o mój Boże, jak to będzie wyglądać w filmiku, że co ja wam pokazuję, pokazuję wam prawdę, <laughs> co wydaje mi się też warto by było uszanować, że niczego nie koloryzuję, tylko pokazuję, jak co jest, bo i w waszym życiu też nie wszystko jest idealne, tylko raczej martwi mnie to, nie to, jak będzie to wyglądać, tylko to, że są tu kiepskie warunki i muszę coś z tą wentylacją zrobić, więc naprawdę czas usiąść, zdecydować się w końcu na któryś wentylator i go zamówić. Więc tak. W czwartek zobaczymy się z filmikiem o wentylacji, bo o taki filmik prosiło parę osób, żeby wytłumaczyć, o co z tą wentylacją chodzi, co można zrobić, więc to, co wiemy, to Wam powiem. No i tyle. Życzę Wam udanego tygodnia i do zobaczenia w czwartek. Pa!